Zablokować mój awans? Ty głupi, głupi człowieku. Part jeden. To było kilka lat temu. Dostałem pracę w kinie, byłem cztery do pięciu lat starszy niż większość moich współpracowników, dla których była to pierwsza praca. Mając za sobą kilka wcześniejszych prac i kilka lat dojrzałości, szybko stałem się bardzo cenionym pracownikiem, tak bardzo, że w ciągu sześciu miesięcy otrzymałem awans na kierownika. Dyrektor generalny mnie uwielbiał. Byłem jak szwajcarski scyzoryk. Zajmowałem się obowiązkami związanymi z projekcją, gdy kierownik projekcji był w innych lokalizacjach. Bardzo spokojnie radziłem sobie z napiętymi okresami i byłem w stanie rozproszyć potencjalne sytuacje. Byłem bardzo dobry w swojej pracy. Byłem odpowiedzialny za budynek, gdy którykolwiek z kierowników musiał wyjść. Mieliśmy jednego dyrektora generalnego i czterech kierowników pięter. Wszyscy mnie lubili, ponieważ ułatwiałem im pracę. Kiedy pracowałem, nie musieli pracować tak ciężko, a kiedy nie było dużego ruchu, nie musieli pracować w ogóle. Minęły kolejne dwa lata i jedna z kierowniczek powiedziała, że odchodzi za trzy miesiące. Nie muszę tego mówić, wiem, że zajmę jej stanowisko. Zawsze zatrudniają wewnętrznie, a ja jestem o głowę i ramiona lepszy od moich współpracowników. I tu zaczyna się robić ciekawie. Nazwijmy tego menedżera Blabi. Blabi robi inwentaryzację w każdy czwartek. Zawsze pracowałem w czwartki rano w projekcji, więc przez ostatnie kilka lat miałem stałą umowę na picie z kumplami w czwartkowy wieczór. Uwielbiałem czwartkowe drinki. Pracowałem przez większość weekendów, więc to była moja sobotnia noc. Pewnego czwartku sprawdzam swoje prognozy, a G M mówi, że Blabi jest chory, czy mógłbym zrobić inwentaryzację. Pieprzyć to, zrobię to, od dziewiątej rano do dwudziestej trzeciej trzydzieści, musimy policzyć zapasy w sprzedaży detalicznej po zamknięciu, stąd późne zakończenie, to okropna zmiana, ale punkty brownie są tego warte. Nadchodzi następny tydzień i zamiast wykonywać swoją zmianę projekcyjną w czwartek, mam wykonać zmianę magazynową. Pytam dyrektora, co się dzieje, a on mówi, że Blabi mnie zaprosił. Pomimo tego, że ja i dyrektor bardzo dobrze się dogadujemy, on zamierza stanąć po stronie swojego kierownika, a nie przełożonego. Wyjaśniam, że wychodzę w czwartkowe wieczory, a Blob mówi, słuchaj stary, robię ci przysługę. Kiedy pojawi się praca kierownika, a ty będziesz wiedział, jak robić inwentaryzację i zamówienia, będzie to wyglądać fantastycznie i na sto procent dostaniesz tę pracę. Zaciskam zęby i zgadzam się na to. To ma sens, aby nauczyć się innej ścieżki pracy. Nadchodzą czwartkowe wieczory, a Blabi siedzi przy swoim biurku z nogami w górze, podczas gdy ja wykonuję jego pracę. Nie jest to trudne zadanie, a po miesiącu to już pestka.